Cześć, dzisiaj wybrałem się na przystanek osobowy Brzeźno Człuchowskie. A Brzeźno Człuchowskie znajduje się w województwie pomorskim, powiecie człuchowskim, gminie Człuchów. Dawniej było to województwo słupskie. Zapraszam na prezentację.
Po prostu zobaczymy, co da się zrobić. Z tego intra i to jest dla was relacja Mati zero osiem.
Także zaczniemy od prezentacji. Dwa perony, dwa tory, taki typowy przystanek osobowy dla dwutorowej, niezelektryfikowanej linii. Bardzo ładny klimacik. Dookoła mamy pola, mamy trochę tutaj zabudowy. Obok mamy również tutaj przejazd kolejowy, który pojawił się na kanale osobno. No, także teraz przejdziemy dalej. Znajdujemy się na peronach przystanku osobowego Brzeźno Człuchowskie, a są one wyposażone w oświetlenie, śmietniki, takie miejsce na rowery, ławki, jak i również wiatę. Wszystko mamy, mamy tutaj również linie teletechniczne. Bardzo ładna klimatyczna linia. Niestety patrząc w tym kierunku, w którym teraz patrzymy, tor prawy jest aktualnie zamknięty i wyłączony z ruchu. Generalnie jest w okolicach S S P Nierzychowice rozebrany i to S S P aktualnie nie jest sprawne, tak jak ja to nagrywam w tej chwili. Znajdujemy się na linii kolejowej numer dwieście dziesięć, na około siódmym kilometrze i setnym metrze tej oto linii kolejowej. Tutaj mamy szlak na Szczecinek i najbliższa stacja w tamtą stronę to Człuchów. A w przeciwnym kierunku mamy szlak na Chojnice i przy okazji najbliższa stacja w tamtą stronę to Chojnice. Mamy tutaj przy okazji bardzo dobrą widoczność szlaku. Bardzo dobrą. O rozkładzie jazdy naprawdę nie trzeba wiele mówić. Po prostu myślę, że cisza wyjaśni to wszystko najlepiej. Generalnie piąta czternaście, siódma dwadzieścia sześć, potem dziesiąta dwadzieścia trzy i uwaga, następny czternasta sześć. Ta linia jest masakryczna i abominacyjna do nagrywania. Ale klimacik jest tutaj całkiem niezły i ile będzie można, tyle wam nagram z tej linii. No, także dobrze, bez zbędnego przedłużania, z tego miejsca zdawał dla was relację Mati zero osiem. Cześć!